No nie, no 4:40 to jest kurwa jakiś dramat. I co? No i bardzo serdecznie wam dziękuję. Nie spodziewałem się, że taki filmik zrobi takie zasięgi. 170 tysięcy na TikToku, 90 tysięcy na YouTube, kilka tysięcy na Instagramie. Fajnie było <laughs> usłyszeć swój dźwięk, swój głos u kogoś na innym filmie. Więc jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję, moi drodzy. Dla mnie, dla małego twórcy to jest naprawdę kolosalny zasięg. Nigdy się nie spodziewałem, że tak sobie fajnie poradzi. Zresztą nagrałem go po prostu z jakiejś tam lekkiej frustracji na tą godzinę. Tak samo nie podejrzewałem, <laughs> że aż tyle ludzi ma dokładnie ten sam problem. Słuchajcie, moi drodzy, jeżeli macie ochotę, wpadajcie oczywiście na kanał MotoSiodło, wpadajcie na social media MotoSiodło. Zawitajcie także na mój sklep MS-Shop, gdzie sam tymi ręcoma projektuję, robię grafiki, robię bluzy, koszulki, spodnie, smycze i inne rzeczy reklamowe. Możemy zrobić także projekt dla was personalizowany. Zaczynamy od jednej sztuki, więc tak naprawdę nie ma żadnego problemu. I tyle. Nara!